Umiłowani w Chrystusie Panu, drodzy bracia i siostry, wniebowstąpienie Chrystusa. Kiedy spoglądamy w annały historii religii, zauważamy, iż wniebowstąpienie jest przypisywane w naszych czasach, kiedy mamy nowożytne religie, dwóm osobom, mianowicie Jezusowi Chrystusowi oraz Mahometowi. Tych dwóch mężczyzn zostało umieszczonych w historii religii i świata jako ci, którzy wstąpili do nieba. Spójrzmy więc, co oznacza z samej definicji pojęcie wniebowstąpienia. Wniebowstąpienie osoby świętej do nieba dokonuje się za życia, a więc nie po śmierci, wraz z ciałem, a więc nie tylko sama dusza. Oznacza to, że założyciele religii, ludzie uchodzący za wybitnie świętych, samoistnie niejako opuszczają tę rzeczywistość ziemi, aby wrócić i zasiadać po prawicy największej tajemnicy, jaką jest Bóg. Wniebowstąpienie znane jest także w buddyzmie oraz w hinduizmie. Opis wniebowstąpienia Chrystusa jest nam znany od dzieciństwa, bowiem przytaczane teksty ewangeliczne dokładnie mówią poprzez ewangelistów, jak wyglądało to wydarzenie. Choć nie jest to do końca zgodne z prawdą historyczną, to tradycja i prawda wiary zostawiła nam taki opis. Należałoby dla poprawności powiedzieć także o drugim człowieku, który w historii świata i religii jest uznawany za tego, który wstąpił do nieba, mianowicie Mahometa. Na dzień dzisiejszy dwie, chrześcijaństwo i islam, dwie najpotężniejsze religie, które skupiają swoich wyznawców i wiodą ich według własnych reguł ścieżkami ku Bogu.
U Mahometa to wniebowstąpienie dokonało się dwuetapowo. Pierwsze, i są to pewne nazwy, które zagościły na stałe w historii kultury ludzkości, to podróż nocna. Mahomet na swoim koniu Al-Buraku wystąpił i jechał przez całą noc do Mekki, aby tam doznać oświecenia i wniebowstąpienia. Jechał do jerozolimskiego meczetu Al-Aksa, które znajduje się na wzgórzu świątynnym. Drugi etap to już typowe wniebowstąpienie Mahometa, polegające na tym, iż widząc Boga, otrzymał od Niego nauki, instrukcje dotyczące chwalenia, spełniania kultu. Między innymi to, co jest najważniejsze w islamie, a więc pięciokrotna modlitwa w ciągu dnia. I to wyznawcy Mahometa pięć razy dziennie odmawiają i tam, gdzie odbyło się to wniebowstąpienie, według tradycji stoi dziś kopuła na skale. Wcześniej historycznie na tym miejscu stała świątynia jerozolimska, którą, jak wiemy z historii, w siedemdziesiątym roku naszej ery zburzyli Rzymianie. Potem pozostał tylko zachodni mur, a dzisiaj znamy tę pozostałość jako tak zwaną ścianę płaczu. Do tych miejsc mają dostęp wierni różnych religii, ale poza tym, że są one święte, stają się miejscem walki, nieobyczajnych zachowań ludzi, którzy uważają, że mają prawo do tego, gdzie Bóg wstąpił do nieba. Czym jest więc owo wniebowstąpienie, patrząc dzisiaj z perspektywy nas, ludzi żyjących w dwudziestym pierwszym wieku? Otóż pragnienie nieba. Tak naprawdę, kiedy człowiek zaczyna świadomie istnieć na tym świecie, pojawia się u niego ciągle jedno podstawowe pytanie, które nawet nieświadomie w swoim życiu zadajemy każdego dnia i na każdym etapie tej życiowej pielgrzymki. Brzmi ono: i co dalej?
Ktoś powie takie zwykłe, proste zdanie. Ale wiemy, że biblijne niebo, chociaż jest naszym ostatecznym przeznaczeniem, to jednak nie zawsze w naszym życiu zajmuje właściwe miejsce. Dlatego zadajmy sobie te właśnie pytania. Kiedy spoglądamy na człowieka będącego dzisiaj w drodze, pytamy: dziecko podstaw- chodzące do szkoły podstawowej, co chce osiągnąć? Otrzymać świadectwo ukończenia szkoły i dostać się do średniej szkoły. Padnie odpowiedź. I znów na ustach rodzi się pytanie, i co dalej, młody człowieku? Ukończyć szkołę i dostać się na studia. I znów, i co dalej? Ukończyć studia, zdobyć dyplom magisterski i dostać dobrą pracę. I znów natrętne pytanie, i co dalej? Dorobić się, założyć rodzinę, wychować dzieci, zabezpieczyć się na starość. Ale gdzieś znów pobrzmiewa to pytanie, i co dalej? Przejść na emeryturę, cieszyć się życiem i wnukami. I to byłoby cudownie i sielsko, bo tego praktycznie pragną wszyscy. Ale nadal nie pozbyliśmy się pytania, i co dalej? No i teraz przychodzi ten ostatni etap w starości, etap śmierci. I znów pojawia się pytanie, na które odpowiedź jest bardzo trudna. Umrzeć. I co dalej? Ta odpowiedź jest najważniejsza, ponieważ decyduje o naszej wieczności. Chrystus w dzisiejszym wniebowstąpieniu pokazał, jak ważne jest myślenie o rzeczywistości nieba. To nie jest tylko i wyłącznie wspomnienie faktu historycznego. To jest rzeczywistość, która się dzieje. Doznać zachwytu pięknem, zachwycić się otaczającym światem, zanurzyć się w miłości wybranej osoby, Mieć zachwyt w modlitwie, przeżyć uniesienie ducha. To jest wniebowstąpienie. Ktoś powie, no dobrze, ale tradycja mówi nam, iż na Górze Oliwnej Chrystus wzniósł się na oczach apostołów do nieba. Tak, na Górze Oliwnej, owszem, to stało się, ale jednocześnie musimy pamiętać, iż tych miejsc wniebowstąpienia jest wiele w tradycji. Otóż w miejscu dawnej świątyni chrześcijańskiej, tam na Górze Oliwnej stoi meczet, a w nim skała, w której odciśnięta jest prawa stopa. Mówią, że jest to stopa Jezusa, której odcisk pozostawił w momencie wniebowstąpienia. Ale nieopodal stoi olbrzymi prawosławny monastyr z wieżą górującą nad wszystkimi świątyniami chrześcijańskimi i prawosławni mówią, że w tym miejscu, w tej właśnie świątyni nastąpiło odejście Chrystusa z tej ziemi. I tam go czczono. A dzisiaj w Ewangelii usłyszeliśmy, że działo się to w Galilei. Pytanie więc, czy jest to prawda, czy też fałsz historyczny, lub też świadome zamierzenie, aby nas, ludzi wierzących, wyzwolić od tego stereotypu, że oto z ciałem i duszą osoba wznosi się do nieba i na tym zamyka się proces naszej wiary. To dokonuje się w czasie i przestrzeni. To jest rzeczywistością, która dotyczy każdego człowieka. Jeszcze dzisiaj hołdowanie takim przesadnym wyobrażeniom znajduje swoje miejsce w świątyniach w Bawarii. Tam w dzień dzisiejszy kościelny stoi za ołtarzem i kręcąc korbą podnosi figurę Chrystusa, która jest, zmierza ku sufitowi kościoła, pokazując wiernym, jak nastąpiło wniebowstąpienie. Wiedząc o tym, cesarz Franciszek Józef w swoim imperium austro-węgierskim zakazał dekretem wciągania na sznurku figury Chrystusa w dzień wniebowstąpienia, ponieważ chciał ją odrealnić i pokazać, że dotyczy to sfery duchowej, a nie tylko naszych teatralnych, bardzo ludzkich wyobrażeń. Dzisiaj jest to nadal aktualne, bo pytamy, czym jest owo wniebowstąpienie. Przed kilku laty opisano historię kalekiego chłopca.
Urodził się z głębokim upośledzeniem umysłowym. Nie reagował ani na głos, ani na dotyk. Jego życie różniło się niewiele od wegetacji roślin. Na domiar złego rodzice, którzy dowiedzieli się, jakie mają dziecko, pozostawili go w szpitalu. Lekarze nie wiedzieli za bardzo, co zrobić z nieuleczalnie chorym dzieckiem. Ale jeden z nich przypomniał sobie pięćdziesięciodwuletnią pielęgniarkę, która przez całe lata pracowała w pobliskim szpitalu, mieszkała w pobliżu szpitala i wychowała pięcioro swoich własnych dzieci. Po krótkim konsylium powiedzieli, ona zapewne będzie wiedziała, co zrobić z nieuleczalnie chorym noworodkiem. Zapytano ją, czy nie zajęłaby się niemowlęciem, zapewniając, że i tak niedługo pożyje i umrze w młodym wieku. Pielęgniarka imieniem Maj odpowiedziała, wezmę go z radością i nie pozwolę mu szybko umrzeć. Nadała chłopcu imię Leslie. Robiła wszystko, aby przywrócić mu chociaż częściową sprawność umysłu i ciała. Codziennie masowała jego ciało, modliła się, dotykała go, a szczególnie jego rączką dotykała łez, które spływały po jej twarzy, gdy patrzyła na jego kalectwo. Nie zrażała się, nawet wtedy, gdy wszyscy bliski mówili, mówili, iż traci czas i życie i nie dlaczego nie odda go do zakładu. W miarę upływu czasu przybywało problemów. Wbrew zapowiedzi i przewidywaniom lekarzy chłopiec nadal żył. W wieku szesnastu lat musiała przywiązywać go do krzesła, bo nie mógł samodzielnie siedzieć. Upadał. Jedyną rzeczą, którą nauczyła szesnastoletniego chłopca, było potem samodzielne stanie. Ale ona, nie wiedząc nawet, czy to, co robi, jest przez niego rozumiane, nadal do niego mówiła, modliła się za niego, mówiła o Ewangelii i z wielką miłością przekazywała mu swoje uczucia. Aż pewnego dnia pielęgniarka zauważyła, jak chłopiec szarpie za sznurek na opakowaniu i wsłuchuje się w dźwięk wydawany przy tej czynności.
Czyżby był wrażliwy na muzykę? Kupiła mu kasety i płyty różnego rodzaju. Leslie słuchał tej muzyki całymi dniami. Następnie kupiła używany fortepian. Postawiła go w pokoju chłopca i wiodąc jego ręką palcami naciskała na klawiaturę, aby wydawał dźwięki. Pewnej nocy obudziła się, obudziła również i swojego męża, bo usłyszeli dziwną muzykę. Okazało się, że w domu rozbrzmiewa trudny do wykonania koncert fortepianowy Czajkowskiego. Zapytała męża, czy zapomniał wyłączyć radio, czy też gdzieś dobiega z sąsiedztwa ta muzyka. Oniemiała z wrażenia, gdy przy fortepianie siedział Leslie i ze słuchu wykonywał utwór Czajkowskiego. Nie do wiary. Do tej pory nigdy nie mógł sam wstać z łóżka. Nigdy przedtem nie usiadł na fortepianie. Nigdy sam na nim nie grał. Pielęgniarka upadła na kolana i skierowała te słowa do Boga. Dzięki Ci, Boże, Ty nie zapomniałeś o Leslie. Wkrótce Leslie zaczął grać coraz więcej. Muzyka stała się dla niego źródłem powrotu do pełnego życia. Gdy skończył dwadzieścia osiem lat, ta cierpliwa miłość przybranej matki nauczyła go wymawiać tylko kilka słów. Prowadził proste rozmowy. Obecnie koncertuje na całym świecie i daje nadzieję ludziom upośledzonym. Medycyna zna takie przypadki, gdzie ludzie wybitnie utalentowani, ze znacznym upośledzeniem umysłowym są w stanie rozwinąć się. Nie potrafi jednak dać odpowiedzi dlaczego. Ale my z tej opowieści i serca pielęgniarki wiemy dlaczego. Został dotknięty miłością, a to oznaczało, że niebo stało się jego udziałem. I wtedy, po takim właśnie przypadku, łatwo zrozumieć słowa księdza Jana. Boże, którego nie widzę, a kiedyś zobaczę. Przychodzę bezrobotny, przystaję w ogonku i proszę Cię o miłość jak o ciężką pracę.
Ona wykonała tę miłość jako ciężką pracę. Wydawałoby się, że nigdy nie ma nadziei po ludzku, ale jest ona nadzieją w Bogu. Wydawałoby się, że wstąpił do nieba i dla nas poza historycznym faktem nie ma to większego znaczenia. A jednak takie wniebowstąpienia dzieją się na co dzień. Moi drodzy, świat materialny pomaga nam odkryć i zrozumieć rzeczywistość nieba, ale nigdy jej nie zastąpi. Tomasz Morus napisał pięćset lat temu książkę pod tytułem Utopia. W niej ukazał społeczeństwo idealne. Wszyscy jednakowo zarabiali, mieli dostęp do uwarunkowań ekonomicznych, mieli dostęp do jedzenia, ubrania, raj na ziemi. Ale jednocześnie pod tym tytułem Utopia z greckiego było ukryte inne znaczenie. Dobre miejsce, które nie istnieje. Nie możemy sami stworzyć nieba tutaj na ziemi. Ono nie istnieje, ale możemy je przeczuć i doświadczyć. Fundacja Aleksandra Humboldta, Międzynarodowa Fundacja, przyznaje około dwustu stypendiów w ciągu roku wybitnym młodym naukowcom w różnych dziedzinach. Jej prezydentem był Werner Heisenberg, sławny fizyk, laureat Nagrody Nobla. Podczas spotkania w Monachium na posiedzeniu fundacji wygłosił przemówienie, a po tym przemówieniu był czas na zadawanie pytań i dyskusję. Jeden z młodych hiszpańskich naukowców zwrócił się do niego wprost. Profesorze, czy wierzy pan w Boga? A on, wówczas najwybitniejszy fizyk na świecie, odparł. Proszę pana, pierwszy łyk z pucharu nauki może uczynić ateistą, ale pamiętaj, na dnie tego pucharu zawsze czeka Bóg. I to jest jedno ze świadectw, które nam, ludziom dwudziestego pierwszego wieku, daje nadzieję i pomaga zrozumieć, czym jest doświadczenie nieba. W niebo wstąpienie. I znów oddajmy głos poecie. Nie było rozstania, płaczu, zasmucenia. Nikt nie machał mu ręką na pożegnanie.
Była radość, bo Pan odchodząc wcale nie odszedł. Bo Pan pokazał, że wszystkie rozstania, odejścia płaczliwe, pogrzeby rozmazane rozpaczą są nieprawdziwe, bo podarował nam niebo. Moi drodzy, można dzisiejsze rozważanie tak naprawdę streścić w jednym zdaniu po, ty, po tej wypowiedzi Heisenberga. Spójrzcie na moją rękę. Wskazuje palec. Gdy palec wskazuje niebo, tylko głupiec patrzy na palec, nie wiedząc, co on wskazuje. I tak naprawdę jest to streszczenie tego, czym jest wniebowstąpienie dla człowieka. Amen.